Proszę zauważ, jak Twoje percepcje, odczucia z ciała i myśli przychodzą do Ciebie bez żadnego wysiłku. Zobacz, jak myśli pojawiają się w przestrzeni świadomości bez najmniejszego działania z Twojej strony. Nie wkładasz w to żadnego wysiłku. Całkowicie. To jest nasza podstawowa świadomość, ta, która nie wymaga niczego. Nie potrzebuje poprawy, nie domaga się zmiany. A jeśli pojawia się wrażenie wysiłku, zauważ, że nie jest ono prawdziwe, to tylko komentarz ego, który udaje, że coś trzeba zrobić. Ale nasza pozbawiona wysiłku świadomość jest naszą prawdziwą rzeczywistością. Ciszą, która nie musi milknąć, obecność, która nie musi się starać. Proszę, zauważ, bezwysiłkowość jest rzeczywista, wysiłek złudzeniem. To nie jest coś, co musimy zrozumieć w naszych umysłach. Możemy to weryfikować wielokrotnie. Za każdym razem przekonać się, że to jest prawda. Że to właśnie jest to, że to jest prawda. Zauważ, że kiedy wydaje ci się, że podejmujesz jakikolwiek wysiłek, ten wysiłek jest tylko pozorny. Nawet ten pozorny wysiłek pojawia się w nas bez żadnego oporu. I proszę zwróć uwagę na tło naszej bezwysiłkowej obecności. Nie trzeba go szukać, ono już jest. Zauważmy, że kiedy jeszcze raz pojawi się w nas cokolwiek bez wysiłku, już dłużej nie żyjemy w kłamstwie ani w ignorancji. Jesteśmy pochłonięci w medytacji, nie jako praktyce, ale jako stanie, który nie wymaga decyzji. Do czasu, aż zdecydujemy się być tym, który robi wysiłek. Jeśli zdecydujemy się być tym, który robi wysiłek, nakładamy coś na nasze bezwysiłkowe tło.
Nakładamy warstwę na myśli, na odczucia cielesne, na to, co już jest obecne. I właśnie wtedy pojawia się odczucie wysiłku. Nie dlatego, że coś trzeba zrobić, ale dlatego, że dodaliśmy coś do tego, co już było. Wysiłek nie jest koniecznością, jest tylko ruchem, który zasłania tło. A tło nie znika, ono cały czas jest. Jeśli sprawdziłeś moje słowa z twoją rzeczywistością, to teraz wiesz, co to znaczy żyć bez komentarzy myśli, w czystej przestrzeni świadomości. To nie jest teoria, to nie jest praktyka, to jest bezpośrednie doświadczenie. Droga do siebie, która nie prowadzi nigdzie, bo już tu jesteś. Jeśli cierpisz lub masz problem, zwróć uwagę, cierpienie to komentarz twoich myśli. Nie musisz nic robić, nie musisz nic zmieniać, po prostu zauważ to. Nie staraj się zachować to spostrzeżenie. Nie próbuj go zatrzymać, nie próbuj go zrozumieć. Po prostu obserwuj bez wysiłku. To wystarczy. Znajdź w sobie takie miejsce, w którym wykonujesz minimalny wysiłek. Nie chodzi o bezruch, ale o subtelność, o ten moment, w którym nic nie trzeba dodawać. Kiedy już je rozpoznasz, będziesz mógł zawsze wracać do tej przestrzeni, w której nie robisz żadnego wysiłku. Czasem przyzwyczaisz się do niej, nie jako techniki, ale jako naturalnego stanu. Przestrzeni, w której nie trzeba niczego utrzymywać, w której obecność nie wymaga działania. Po prostu sprawdź, czy to, co mówię, pasuje do ciebie. Nie musisz próbować, nie musisz się starać. Po prostu zauważ, jak wygodne jest życie bez starania się. Zobacz, jak komfortowo się żyje w stanie bez wysiłku.
Wiem, że wielu z Was może doświadczać bólu czy problemów, tak jak ja często odczuwam bóle brzucha. Ale kiedy nie robię żadnego wysiłku, ból staje się tylko sensacją w ciele. Nie trzeba go zwalczać, nie trzeba go tłumaczyć. Wystarczy go zauważyć. Zauważmy tę prawdę. Możemy żyć naszym normalnym życiem, rozwiązywać problemy, opiekować się sobą, dziećmi, wykonywać codzienne czynności, nie wkładając w to żadnego wysiłku. Naprawdę, to jest możliwe. Nie chodzi o bierność, nie chodzi o rezygnację. Chodzi o rozpoznanie, że życie nie musi być ciężarem, że obecność nie wymaga napięcia, że troska może płynąć z lekkości. Zauważ, jak wiele można zrobić bez walki, bez komentarza, bez przymusu. To nie jest technika, to jest sposób życia, który już w tobie oddycha. A teraz zwróć uwagę, dlaczego ten stan bez wysiłku jest tak komfortowy. Ponieważ jest to twój naturalny stan, to twoja prawdziwa natura. Wszystko, co pojawia się w twoim życiu, pojawia się bez wysiłku, dzieje się bez żadnego oporu, łącznie z twoim myśleniem, łącznie z twoimi reakcjami. I teraz rozumiesz, że to zawsze tak było, że to zawsze tak jest. Nie trzeba tego utrzymywać, nie trzeba tego bronić. Wystarczy to zauważyć. W tym natychmiastowym zdaniu sobie sprawy, że bezwysiłkowość jest naszą prawdziwą naturą, to, co robimy teraz, jest najłatwiejszym sposobem, by pokazać to, co jest podstawą naszego życia. Czasem może się wydawać, że to zbyt łatwe, bo zawsze chcemy wkładać wysiłek, żeby coś osiągnąć, żeby stać się kimś. Ale nasz naturalny stan to stan bezwysiłkowej medytacji. Nie trzeba go tworzyć, nie trzeba go utrzymywać, wystarczy go rozpoznać i pozwolić mu oddychać.
Naprawdę trudno w to uwierzyć, że życie może być tak proste i łatwe. Dlatego wybranie takiego życia wydaje się być najlepszą opcją. Nie jako wybór przeciwko czemuś, ale jako powrót do tego, co zawsze było obecne. Jeśli już zdaliśmy sobie sprawę, że życie bez wysiłku jest naszą prawdziwą naturą, to życie naprawdę staje się bardzo proste, bardzo łatwe, a co najważniejsze, naturalne. Nie trzeba go utrzymywać, nie trzeba go bronić, wystarczy w nim być. Możesz mieć kłopoty, problemy, nie wkładać w to żadnego wysiłku. Wysiłek pojawia się, bo nauczono nas, że trzeba się starać, żeby coś osiągnąć. Tak zostaliśmy ukształtowani. Ale to nie jest konieczne. Można działać, rozwiązywać sprawy i żyć bez wysiłku. To jest nasza najprostsza decyzja. Po prostu przestać dokonywać wysiłków i starań. To jest tak proste, jak otworzenie drzwi, gdy wracamy do domu. Zwróćmy uwagę, jeśli odpuścimy sobie wszelkie wysiłki, w ten sposób stajemy się wolni od ignorancji. W klasztorach w Tajlandii, w medytacjach zen, w ashramach Indii próbowałem medytować. Wkładałem w to dużo wysiłku. Wydawało mi się, że medytacja to walka, że trzeba się bardzo starać, żeby odnaleźć swoją prawdziwą naturę. Skupiałem się na wysiłku, zamiast po prostu zauważyć to, co jest. Moje oczekiwania od medytacji tak naprawdę oddaliły mnie od tego, czym medytacja jest. Wydawało mi się, że trzeba się starać, że to proces, który wymaga wysiłku. Ale bezwysiłkowość nie jest czymś, co się osiąga. Ona pojawia się przez zrozumienie. I teraz widzimy, przez cały czas nosiliśmy ciężary, które nie były potrzebne. Kiedy odkładamy ciężary, czujemy ogromną ulgę. Szczególnie wtedy, gdy jesteśmy bardzo zmęczeni i nagle widzimy ogromną różnicę w jakości naszego życia. To zauważenie, to zdanie sobie sprawy staje się wielkim wydarzeniem.
W wielu tradycjach nazywa się to wglądem albo oświeceniem. Stan ogromnej ulgi. Nie musimy podróżować przez życie, niosąc ciężkie ciężary. Wystarczy, że weźmiemy portfel z pieniędzmi i to wszystko. Ale tak naprawdę już nie musimy podróżować. Dotarliśmy właśnie do domu. Nie potrzebujemy tych ciężarów. Teraz daj sobie sprawę, jesteś w domu. Nie muszę wiedzieć, w jaki sposób odłożyłem ciężary. Wystarczy, że już ich nie ma. Ktoś może zapytać, jak odłożyć te ciężary? Odpowiedź jest prosta. To ty musisz podjąć decyzję, żeby je odłożyć. To decyzja, aby przestać wkładać wysiłek w życie. Po prostu decyzja i to wszystko. Kiedy podejmujesz decyzję, bezwysiłkowość następuje natychmiast. To nasza decyzja, czy będziemy dźwigać ciężary, czy kroczyć przez życie ścieżką bez wysiłku. Kiedy odkładamy ciężary, nagle zauważamy, ktoś odszedł, już go nie ma. Nie ma wysiłku. Jest przestrzeń, jest cisza. A teraz, skoro pojawiłeś się w domu, znajdź wygodne miejsce i rozgość się bez wysiłku.